Widzicie? Tam stoi zaparkowana T4 na takim parkingu, a tam w oddali widać targ. Mamy dzisiaj środę, 15 luty 2023 rok. Samotna wyprawa z psem na górę Ślężę. No i cały czas w górę. A idziemy sobie na Ślężę od strony Sobótki. Pierwsza atrakcja na drodze. Takie oto coś. Nie ten pies, chodzi o to. Dzisiaj ładna pogoda, słoneczko. Chyba z 6 albo 8 stopni na plusie. No i tak jak wspominałem, dzisiaj mamy środę i w poniedziałek 2 dni temu też wchodziłem na Ślężę, tylko że nieco innym wejściem od strony Tąpadła. Była brzydka pogoda, była mgła. O, tam widać szczyt, gdzie idziemy. Widać kościół na szczycie. A teraz wam wstawię króciutki filmik. No i też jako dodatkowe utrudnienie wziąłem sobie do plecaka dwie hantle o łącznej wadze 16 kg, żeby wejść na Ślężę i sobie na samej górze jeszcze poćwiczyć chwilę. Taki tam trening. No a dzisiaj środa, dużo ładniejsza pogoda. No i postanowiłem, że znowu wejdę na Ślężę, tylko od strony Sobótki. Tą drogą ostatni raz na Ślężę wchodziłem razem z Beatą, jak była w ciąży. Z Mają, czyli w 2012 roku. Tą trasą się szło. Bo na Ślężę można powiedzieć, że często sobie wchodzę, tylko zawsze tam od strony Tąpadła. Tutaj od Sobótki ostatni raz 2012.
Cały czas naprzód. Szlak. Szlak by to trafił. <laughs> Fifi. Cały czas pod górkę. To dobrze, trzeba się zmęczyć. Idziemy stamtąd. No a Fifi lata. Już raz się zgubiła. W poniedziałek jak szliśmy też się zgubiła. Musiałem jej szukać po lesie. A dzisiaj też już się raz zgubiła. Trochę drogi nadrobiłem, ale jestem z powrotem na trasie. I idziemy. Starożytne rzeźby kultowe. Idziemy zobaczyć, co to za rzeźba. Siatka rozpruta. Ktoś chyba próbował wynieść te rzeźby. Albo te rzeźby na noc wychodzą. Dobra, etap końcowy wejścia. Chyba. Leży śnieg. W ogóle tu ostatni już odcinek, no to cały czas śnieg. Ale ciepło. Miało dzisiaj wiać, ale nie wieje. Ogólnie cisza. Ogólnie nie ma ludzi. Paru się tam, paru schodziło, paru wchodziło. Dobra, idziemy. Parę ludzi jest. Tam ognisko robią.
Dzwony wybiły godzinę 12. Czas wracać. Także teraz ta sama droga, tylko z powrotem. I nie wiadomo teraz, czy ciężej było wejść, czy ciężej będzie zejść. Jesteśmy w takim miejscu i teraz zapamiętajcie dobrze to miejsce. Ja idę tam, w tamtą stronę, o tam. A teraz jestem w drodze powrotnej. Czyli dla tych wszystkich, którzy będą tutaj wchodzić dopiero na Ślężę, pójdziemy sobie tu kawałek, żeby to zobaczyli z innej perspektywy. Tu mamy taki słupek graniczny. Teraz wygląda to tak. Można iść tam albo tam. No i właśnie tam idzie się na Ślężę na górę, tędy, którędy ja szedłem. A teraz przy tym słupku, czyli idąc dopiero na górę, pójdziemy sobie tam w las. No i tak jak pokazywałem, skręciłem przy tym słupku, można powiedzieć, w las. Tam widać na środku teraz ten słupek. Przeszedłem sobie kawałek. Odsłoniłem tutaj kawałek ziemi z liści. I tutaj mam skarb. Tu jest gruba kasa. I ten skarb tutaj kładę i przykrywam kamieniami. O, tak jak widać. Przykrywam kamieniami. Kurczę, tak żeby nie było widać. Dobra, tak to wygląda. Zapamiętajcie sobie. Przykryję trochę liśćmi i patykiem. No i w prostej linii nie wiem, ile to jest. Z 20 metrów. Także ktoś, o, tam widać na środku słupek. Ktoś, kto będzie się wybierał też tędy z drogą z Sobótki na Ślężę, to sobie może zrobić poszukiwania skarbów. Zostawiam tutaj woreczek, w którym jest gruba kasa do znalezienia. No i też jest karteczka, żeby ten, kto to znajdzie, w komentarzu napisał, że znalazł. Może też napisać, co znalazł, co tam w środku było. No a jeżeli znajdzie to przypadkowa osoba, to właśnie ta karteczka też jest po to, żeby ktoś w komentarzu na kanale napisał, że to znalazł. No i w drodze powrotnej można znowu nagrać tą wieżyczkę. Są ławeczki, ale nie siadam, nie odpoczywam. W sumie i do góry, i teraz w dół jak schodzę, no to nie siadałem ani razu. Nie odpoczywałem.
No i ciepło jest. Tu już śniegu nie ma. Jeszcze kawałek i będziemy na parkingu przy aucie. Także ktoś, kto postanowi iść po ukryty przeze mnie skarb, mimo tego, że nie zostawiłem go gdzieś blisko szczytu, na samej górze, góry Ślęży, no to i tak będzie tutaj kawałek musiał pokonać. W sumie taki najcięższy i najbardziej hardkorowy. Sam początek wejścia z parkingu z Sobótki, no ale chyba najcięższy. I nie zapomnijcie napisać, znaczy no nie zapomnij ty, który znajdziesz ten skarb, napisać, co tam było i pochwalić się, że to właśnie ty znalazłeś. No i już jestem koło auta. Chciałem iść na ten targ sobie kupić coś. Jakieś jabłko albo inny owoc, ale już po targu. A jeszcze zerknijmy, którą mamy godzinę. 13:43. Stałem w takim miejscu. Tutaj czwórka. Dobra, wracam do domu. W tym filmie to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze, no to zostaw suba, daj łapkę w górę. No i tam piszcie o tym skarbie, kto znajdzie. Cześć, dzięki. Na razie, do następnego. Fifi patykę sobie znalazła na koniec.